Where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. But just because it burns doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try, try.
English melodies.
Przymiotnik bound oznacza pewny. Przykład: we are bound to be late. Na pewno się spóźnimy. I Pink zaśpiewała: Where there's desire, there's gonna be a flame. Tam, gdzie jest pożądanie, będzie też płomień. And where there's a flame, someone's bound to get burned. A tam, gdzie jest płomień, ktoś na pewno się oparzy. And I fell from the pedestal, right down the rabbit hole. Long story short, it was a bad time. Dzisiaj będzie krótko.
English melodies.
Long story short to nasze krótko mówiąc. Przykład: long story short, I got fired. Czyli krótko mówiąc, zostałem zwolniony. A rabbit hole to królicza nora, dosłownie i w przenośni, ponieważ to może też oznaczać jakąś trudną, skomplikowaną sytuację, w której się znaleźliśmy. Może ona być też dziwna. Przykład teraz naszej piosenki. I fell from the pedestal, czyli spadłam z piedestału prosto w, w norę króliczą, czyli do tego całego chaosu. Right down the rabbit hole. Krótko mówiąc, to był zły czas. Long story short, it was a bad time. Mm. For a shield from the storm, for a friend, for a love to keep me safe and warm. I turn to you.
English melodies.
Zwrot to turn to someone oznacza zwracać się do kogoś z prośbą o pomoc albo o wsparcie. Przykład. It's really important to have someone to turn to when you feel down. Ważne jest, żeby mieć kogoś, do kogo możesz się zwrócić, kiedy nie czujesz się dobrze. A Christina zaśpiewała: kiedy potrzebuję tarczy, przyjaciela albo miłości, która mnie ogrzeje, zwracam się do ciebie. I turn to you. I look to you, I look to you. After all my strength is gone, in you I can be strong.
English melodies.
To look to someone jest synonimem to turn to someone, czyli zwrócić się do kogoś. Przykład. Students look to their professors for guidance. Studenci zwracają się do swoich profesorów po wskazówki, po porady. I Whitney Houston po tym wszystkim, co przeszła, zwróciła się do niego, do Boga. I look to you. They've got all the right friends in all the right places, so yeah, we're going down. They've got all the right moves and all the right faces, so yeah, we're going down.
English melodies.
To go down może oznaczać zejść na niższy poziom. Na przykład he went down on his knees and asked her to marry him, czyli on ukląkł na kolana i poprosił ją o rękę. To go down może też oznaczać przegrać. I will not go down without a fight. Nie przegram bez walki. Ale to go down może też, można też przetłumaczyć jako bycie zapamiętanym. Przykład: Coronavirus pandemic for sure will go down in the record books, czyli koronawir- pandemia koronawirusa na pewno zostanie zapisana, zapamiętana w księgach. One Republic skierował tą piosenkę do krytyków, którzy nie są fanami zespołu. I tekst mówi: They've got all the right friends in all the right places, czyli oni znają odpowiednich, ważnych ludzi. So yeah, we are going down, więc dlatego na pewno polegniemy, przegramy. Ale ja wierzę, że użyli te, tego zwrotu celowo, żeby tak naprawdę też skrycie zadać pytanie swoim fanom. A może jednak zostaniemy zapamiętani?